Cześć kochani, dzisiaj 6 października, piątek. Niby zwyczajny dzień, ale całkiem niezwyczajny dla wszystkich fanów motocykli klasy Adventure, bo to właśnie dziś Suzuki zaprezentowało nowego V-Stroma 800. No ale zaraz, jak to? Przecież V-STROM 800 miał już swoją premierę. Tak, ale był to V-STROM 800 DE. I tutaj właśnie pojawia się mały problem z nazewnictwem, bo o ile według nomenklatury Suzuki wszystko się zgadza, V-STROM 800, V-STROM 800 DE, o tyle premiery po prostu były odwrócone. Wszystko pewnie było wymuszone marketingiem, działaniami rynkowymi. Dlatego najpierw pojawiła się ta wersja bardziej dopasiona pod kątem możliwości terenowych, a dopiero teraz, czyli trochę powyżej pół roku później, pojawiła się wersja standard. Będziemy musieli się do tego po prostu przyzwyczaić i nazywać V-Stroma 800 DE pełną nazwą, a V-Stroma 800 standardowego V-Stromem 800. Miałem okazję być na testach prasowych V-Stroma 800 DE. Miało to miejsce chyba w lutym jeszcze tego roku. Było to pierwsze spotkanie z nową, zupełnie nową platformą Suzuki, na której ten japoński producent opiera właśnie teraz swoje coraz to nowsze motocykle. Sprawdza się naprawdę dobrze w V-Stromie 800 DE, również GSX 8S, co świadczy o uniwersalności, więc będzie tutaj na pewno dobrą bazą dla tego motocykla. Ale V-STROM 800 to nie jest motocykl, który po prostu został w jakiś tam sposób skastrowany w stosunku do wersji DE. Nie, ale o tym za chwilę. I tak, z najważniejszych informacji to przede wszystkim to, czym nowy V-STROM 800 różni się od wersji DE. Trzeba zacząć od tego, że mamy wspomnianą tą samą identyczną platformę, czyli silnik o pojemności niecałych 800 cm3, rzędowy twin, który posiada wykorbienie przestawione o 270 stopni, co powoduje, że pracuje niemalże tak samo jak prawilna V-ka. Do tego mamy Suzuki Cross Balancer, czyli urządzenie opierające się na dwóch wałkach wyrównoważających, wszystko po to, żeby poskromić wibracje i te wibracje nadal występują w tym silniku, ale są dużo bardziej kulturalne. Z jednej strony nie pozbawia to rozwiązanie charakteru tego silnika, natomiast jest po prostu dużo bardziej przyjemnie, zwłaszcza w takim sprzęcie jak V-STROM 800, który będzie służył przede wszystkim długim przelotom autostradowym, ale nie tylko. W każdym razie będzie służył do jeżdżenia zdecydowanie głównie po asfalcie. To, co także nie zmienia się w tym motocyklu, to zestrojenie silnika. Przynajmniej to wynika z danych technicznych opisujących maksymalną moc oraz maksymalny moment obrotowy. Mamy tutaj 84 konie mechaniczne przy 8,5 tysiącach obrotów oraz 78 Nm przy 6800. A to oznacza, Że nadal będziemy mieć dostępny pełny potencjał, jaki drzemie w tej bazie, i powiem Wam, że naprawdę tutaj pod tym względem jest bardzo dobrze, bo V-Strom 800 czy GSX 8S to są motocykle, które pomimo tego, że nie posiadają nie wiadomo jakich wyników w kwestii mocy maksymalnej, to dają bardzo dużo satysfakcji z jazdy pod względem jej dynamiki. Mamy także nadal trzy tryby jazdy, więc możemy sobie wybierać pomiędzy pełną mocą i natychmiastową reakcją na gaz, a bardziej spokojnymi dwoma kolejnymi trybami A, B i C. W kwestii elektroniki sprawa z V-Stromem 800 wygląda tak, że jest nieco bardziej ubogo niż w V-Stromie 800 DE. A co konkretnie mam na myśli? Na przykład to, że nie ma tutaj opcji wyłączenia ABS-u przy tylnym kole, ale za to w stosunku do GSX 8S mamy dwa tryby pracy ABS-u, czyli jest drugi tryb, który będzie pozwalał na nieco więcej swobody podczas jeżdżenia poza utwardzonymi drogami, bo przecież tym motocyklem nadal będzie można zjeżdżać z asfaltu. Kolejną rzeczą, o której warto wspomnieć, jest fakt, że kontrola trakcji nie posiada już trybu G, który występuje w V-Stromie 800 DE. Tryb G jak gravel ma na celu oferowanie kontroli podczas jazdy offroadowej. Możesz sobie poszaleć, ale kiedy będzie przegięcie, to kontrola trakcji wchodzi wtedy do gry. Tutaj tego nie ma, czyli ten motocykl będzie mógł zjeżdżać z asfaltu, ale zdecydowanie robić to należy dużo spokojniej. Wspomniałem, że mamy tą samą platformę, czyli ten sam silnik, ta sama rama stalowa z dokręcanym stalowym również subframe'em, ale zmieniło się tutaj bardzo dużo pod względem zawieszenia, czyli podwozie. Tutaj można upatrywać największych zmian, no i jest to naturalna, wydaje mi się, kolej rzeczy. O co chodzi? Konkretnie mamy dużo bardziej, przynajmniej na papierze, wydajne hamulce. W V-Stromie 800 DS z przodu pracowały dwa pływające zaciski dwutłoczkowe. W przypadku V-Stroma 800 mamy czterotłoczkowe zaciski mocowane radialnie, tarcze o średnicy 310 mm, czyli układ hamulcowy jest jakby przejęty z GSX 8S. Powiem szczerze, że w przypadku V-Stroma 800 DE nie miałem żadnych problemów z tym układem hamulcowym. Naprawdę działał wystarczająco skutecznie, ale w przypadku V-Stroma 800 po prostu będzie jeszcze o półeczkę wyżej, czyli kolejny raz widzimy, że ten motocykl jest bardziej nastawiony na dynamiczną jazdę asfaltową. To samo widać w kołach z przodu, tym razem zamiast 21 mamy 19-calowe koło. Obydwie obręcze są odlewane z lekkich stopów. Opony Dunlopa specjalnie przygotowane podobno do tego motocykla, czyli jeździmy zdecydowanie bardziej asfaltowo. Możemy zajrzeć na szutry, ale tak naprawdę spokojnie, powolutku, a szaleństwa W granicach rozsądku na asfalcie. Część z odbiorców V-Stroma 800DE trochę narzekało, że tam jest 17 z tyłu, a nie 18. Tutaj z kolei mamy 17 i 19 z przodu. Wydaje mi się, że w takich motocyklach bardzo uniwersalnych o nacechowaniu pewnym adventure jest to tak zwany złoty środek. No i jest jak ma być. Jest tak samo jak na przykład w standardowych V-Stromach 650 czy 1050. No ale nie mogło się obyć w tego typu motocyklu bez zmian w zawieszeniu, ponieważ V-Strom 800DE to zawieszenie miał naprawdę konkretnie nacechowane zdolnościami offroadowymi. Tutaj jest dużo bardziej spokojnie, ale mamy przedni widelec Showa, czyli dobrej klasy, z regulacją oraz ze skokiem 150 mm. Widać, że skok aż o 6 cm powędrował niżej, ale myślę, że w tego typu motocyklu 150 mm skoku jest spokojnie wystarczające, zwłaszcza że niektóre motocykle, które są bardziej zorientowane na jazdę offroadową, potrafią mieć tego skoku mniej. Z kolei z tyłu mamy też regulację, można sobie ustawiać napięcie sprężyny za pomocą pokrętła, można też regulować sobie tłumienie odbicia. Tylny zawias ma również 150 mm skoku, czyli 150 i 150. W V-Stromie 800DE było 210 i 210. Tak samo 210 mm prześwitu było w V-Stromie 800DE. Tutaj mamy 185, czyli nadal ten prześwit jest całkiem, całkiem. Na szczęście zmiany w tym motocyklu, czyli w V-Stromie 800, to nie tylko zmiany w zawieszeniu czy inne koła. To także, a właściwie przede wszystkim zmiany związane z ergonomią. Inny charakter motocykla, trochę inne przeznaczenie. Na szczęście za tym również poszły wspomniane zmiany. I tak, kierownica jest inaczej wykrzywiona, to znaczy jest trochę oddalona od kierowcy, ale też trochę obniżona, a to powoduje, że nasza pozycja będzie bardziej przystosowana do szybszej jazdy asfaltowej. Z kolei podnóżki poszły w górę o 7 mm i do tyłu o 14 mm. To kolejny ukłon w stronę bardziej aerodynamicznej, ale nadal komfortowej, odprężonej pozycji za kierownicą. To są takie małe niuanse, które mają bardzo duży wpływ na odbiór motocykla, na jego charakter i na to, w jaki sposób go czujemy podczas jazdy. Więc idzie to wszystko moim zdaniem w parze z przeznaczeniem V-Stroma 800. Na tym sprzęcie po prostu będzie się jeździć wygodniej przy większych prędkościach. Na V-Stromie 800DE mamy ręce szeroko rozłożone, tułów jest wyprostowany, więc siłą rzeczy więcej powiewu powietrza bierzemy na tułów, bierzemy na klatę. Tutaj będzie wygodniej, zwłaszcza że w standardzie otrzymujemy już dużą turystyczną szybę. Ale w wyposażeniu standardowym braknie już na przykład osłon dłoni czy Kołyski pod silnikiem, czyli takiej dodatkowej ramy, do której była przykręcana osłona silnika. Tego typu rzeczy w tym motocyklu nie ma, co znowu świadczy o tym, w którą stronę zmierzamy z V-Stromem 800 względem wersji DE. Jeśli chodzi o wygląd, to tak naprawdę wspomniane różnice, a także nowe wersje kolorystyczne. Będzie elegancko, nie będzie tutaj za dużo sportu, będzie turystycznie, ale nowocześnie. Mówiliśmy o zawieszeniu, mówiliśmy o zmienionej ergonomii. Warto powiedzieć pewnie jeszcze o wadze, zwłaszcza że w segmencie Adventure waga często bywa świętym gralem dla potencjalnych odbiorców. V-STROM 800DE ważył 230 kg z zalanym do pełna zbiornikiem 20-litrowym. Tutaj zbiornik jest oczywiście taki sam, ale motocykl waży mniej, 223 kg. Różnica 7 kg myślę, że będzie zauważalna. Tak samo jak zauważalny będzie kolejny bardzo ważny aspekt, czyli wysokość siedzenia. V-STROM 800 z racji tego, że jest motocyklem bardziej uniwersalnym, czyli mniej nacechowanym offroadowo, powinien być także bardziej przystępnym. I w rzeczy samej takim jest, ponieważ jego siedzenie nie jest na wysokości 865 jak w wersji DE, a 825 mm. I tak samo tutaj możemy zastosować sobie jeszcze kanapę obniżającą siedzenie, czyli naprawdę będziemy na poziomie naked bike'a, a nie maszyny adventure'owej. Wydaje mi się, że jest to fajny wynik i jest to też na pewno ukłon w stronę osób, które są po prostu niższe, a chcą jeździć tego typu sprzętem i korzystać z pełni potencjału, jaki posiada V-STROM 800, a jak wspomniałem, tego potencjału w tym sprzęcie naprawdę jest sporo. I na sam koniec rzecz, o której trzeba powiedzieć na pewno, czyli cena tego motocykla. V-STROM 800DE został wyceniony na 54 900 zł. W przypadku V-Stroma 800 jest to 48 900 zł. Różnica w cenie na pewno jest spora. Może być to kolejny z czynników, które przemówią za tym motocyklem wśród potencjalnych odbiorców. No ale też trzeba powiedzieć, że wyposażenie jest nieco skromniejsze, więc ta różnica w cenie jest jak najbardziej uzasadniona. To wy sobie zerknijcie na ujęcia z promocyjnego wideo, a ja Wam szybko podam dane techniczne. Czterosuwowy, dwucylindrowy rozrząd DOHC, chłodzony cieczą, pojemność skokowa 776 cm3, maksymalna moc 84 konie mechaniczne, maksymalny moment obrotowy 78 Nm, stopień sprężania 12,8 do 1, skrzynia biegów 6-stopniowa, rozstaw osi 1515 mm, prześwit 185 mm, wysokość siedziska 825 mm, masa z płynami 223 kg, zawieszenie przednie widelec upside down o skoku 150 mm, zawieszenie tylne pojedynczy amortyzator o skoku 150 mm, z przodu dwie tarcze 310 mm i zaciski czterotłoczkowe, z tyłu pojedyncza tarcza 260 mm i zacisk jednotłoczkowy. Opona z przodu to 110, 80, 19, a z tyłu 150, 70, 17. Pojemność zbiornika paliwa to 20 litrów, a zużycie paliwa to 4,4 litra na 100 km według producenta Stop. Koniec końców, moim zdaniem V-STROM 800 to jest maszyna, która wreszcie w pełni Oddaje charakter klasycznego Suzuki V-STROM. A dzięki temu narodził się prawilny spadkobierca V-Stroma 650, który nadal jest w ofercie, ale jednak no 800 jest na innym pułapie względem swojego potencjału. Czyli teraz uniwersalność 650 jest w pewien sposób przeniesiona na wyższy level, więc V-STROM 800, prawilny Suzuki V-STROM, nowy mistrz uniwersalności. Wydaje mi się, że to hasło w przypadku tego motocykla nie jest przesadzone. Więc dzięki tej maszynie jest po prostu w czym wybierać, jeżeli V-STROM 800 DE był na przykład za wysoki, albo trochę za drogi, albo zbyt nacechowany adventure'owo w sensie offroadowym, to masz tutaj wersję V-Stroma 800, która jest zdecydowanie bardziej gdzieś po środku, a tak naprawdę jest zdecydowanie bardziej na asfalcie z lekką, lekką nutką szutru i przygody. No i fajnie, że jest ten motocykl, dzięki temu oczywiście jest w czym wybierać. Z mojej strony to chyba tyle. Czekamy już na jazdy testowe nowym V-Stromem 800. Wiem, że pierwsze sztuki już trafiły do salonów dealerskich Suzuki, więc wybierajcie się przymierzyć się do tych motocykli, poznać je z bliska. Tymczasem żegnam się z Wami. Cześć, nara!